O, napastnik! Takie P S G! Kurwa, Mbappé, błagam, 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 Mbappé! Nikolo, nie, nie, nie! Kurwa, no nie no! Jezus Maria! Nie! No, walkout, walkout! Kolorowe coś. Brazylia? Neymar? L S? To Neymar? Kurwa mać. Ty, Neymar! Na, na lewym? O chuj! Myślałem, że on na napadzie gra. Czemu tak mówisz na Igora?
Nie mogę, kurwa.
Okej. A, już nie ma pitongu.
Influencerka Sukanek publikuje niepokojące materiały o tym, że pewien twórca krzywdzi dzieci.
Nie pozwolę na to, żeby kogokolwiek już spotkała krzywda. Nie wiem, jak można zrobić krzywdę dziecku.
Niestety.
Oko. Dobry start. Dobry start. Rok temu też Neymar wypadł. Pięknie, pięknie. Ile jest warty? Mam nadzieję, że całkiem sporo. Oj, czterysta ka. Można będzie skład zupgrade'ować troszkę. Albo z ławy będzie wchodził, ale mam Sona, więc raczej nie ma.
Po prostu kurwa nie dam rady już, no. Chciałbym, żeby Stewart kurwa był spokojny, bo wtedy ja też będę spokojny. Nie, nie wiem kurwa, co Stewart do mnie dzwoni, co Stewart, o co Stewart prosi, co on pisze, kurwa ma.
Korzyść. Powolutku. Ja do ciebie, ty do mnie.
Oj.
Tak można w tej chwili określić ich grę, czy raczej utrzymywanie się przy piłce w końcowych minutach.
Błagam, doliczony czas. Dobra, chuj, nie można.
To może być czerwona kartka.
Chuj tam.
Jak sędzia zinterpretuje ten desperacki faul? No tak, tu nie było się nad czym namyślać.
Ostatnia minuta meczu, żeby nie trafił.
Sędzia sięga po czerwoną kartkę.
<laughs> Wolny.
Przepisy w tej kwestii są jasne. Zawodnik byłby sam na sam z bramką.
Z jakiej odległości?
Takie faule muszą skutkować wykluczeniem.
Piłkę ma teraz Kimmich.
Jest! Koniec. Nie, rożny jeszcze.
I piłka wyszła poza linię końcową.
Kurde.
Rzut rożny.
Nie. Nie!
No i Xavi Simons.
Nie! Nie!
Martinez! I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Kurwa! Jezu!
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach.
Koniec.
Ale
Ludzie mogą mieć problem ze zrozumieniem.
T L D R, no w skrócie, y, Boxdel y, sobie żartował, że będzie jej kutasa między cycami wkładał i że ma za małą cipkę, żeby jego wielki kutas jej wszedł, wszedł tam. To były żarty do trzynastu lat.
Mam token na dwa na Noblade'y prawie.
W wyśmienitej dyspozycji.
Tylko pytanie, czy...
A mogę się w nim zakochać, czy nie?
Zależy o której godzinie.
Nie, bo ma czternaście lat.